Dla niej. I bardzo cierpi w swoim sercu, że dla mnie wszystko wieczorem jest ważniejsze, internet, telewizor, mecze, niż ona. I może o tym nie wiesz, mężu, ale będzie popłakiwać w nocy dzisiaj, że po raz kolejny wieczorem została sama. Czyli mam wypełniać jak najlepiej obowiązki swojego stanu, tak? To jest moja pokuta. Obowiązkiem pierwszym jest budowanie relacji z moją żoną. Czyli zobacz, zostawiasz na boku to, co robiłeś każdego wieczoru i jesteś cały dla twojej żony, aby budować z nią wierność, uczciwość, bo to jest uczciwość po prostu. Uczciwość małżeńska to jest danie tego mojej kobiecie, czego ona ode mnie oczekuje, czego potrzebuje. To jest uczciwość małżeńska. Danie jej to, za czym tęskni i czego pragnie jej serce. Wypełnianie moich obowiązków. Aha, czyli ja każdego dnia mam zadawać sobie jedno proste pytanie. Jak uszczęśliwić dzisiaj moją żonę? Najprostsze. Najprostsze pytanie do wypełnienia obowiązku małżeńskiego. Jak dzisiaj mogę uszczęśliwić moją żonę? Jak dzisiaj mogę uszczęśliwić mojego męża? I to uszczęśliwianie żony, uszczęśliwianie męża kosztuje. Trzeba złożyć siebie w ofierze. To, co by się chciało dzisiaj robić, ale nie zrobię, żeby być tym, który uszczęśliwi żonę. Być tą, która uszczęśliwi męża. Zapomnieć o sobie, żeby uszczęśliwić tą osobę, którą kocha. Wypełniać obowiązki codziennego życia jak najlepiej, to ma być pokuta. A zobacz na przykład na swoją pracę. Podobno pracujesz, nazwijmy to, w budżetówce od ósmej do piętnastej czy siedemnastej. Tak? Uczciwie powinieneś pracować od ósmej do siedemnastej. Ale poczekaj. Znasz to? Przychodzisz do pracy, rozglądasz się, nikt nie patrzy, dobra. Wchodzę na Face'a. Już jest ósma czterdzieści pięć, dobra. Ktoś przychodzi, udaje, że pracuje tu tego. Uff, trzeba by wyskoczyć na jakąś kaweczkę. Lecisz na kaweczkę. Kaweczka zamiast dziesięciu minut trwa godzinę. Wracasz. Coś tam się zajmiesz, ale już kurczę. Ciekawe, co dwie godziny na fejsie się wydarzyło. Ach, skoczę na chwilkę, zobaczę. A to gazetkę przeczytam. A to to, a to tamto. I z tej uczciwości pracy, którą wykonujesz, wychodzi, że w sumie dwie godziny pracujesz, a sześć godzin się obijasz.
Ale za chwilę przyjdziesz do szefa i powiesz pieniążki za moją ciężką pracę. A wszystkie oszustwa? Kombinowania? W pracy? A pewnie, że to będzie spotka się z dziwnymi komentarzami, kpinami twoich kumpli czy twoich koleżanek. One będą chciały bajlando w pracy, a ty uczciwie będziesz siedziała przed komputerem i liczyła fakturki. Za chwilę będą cię wytykać palcem, powiedzą, zobacz, ty jaka głupia, jaka idiotka. Będzie cię to bolało? Na pewno. To jest pokuta. Za uczciwość w pracy. I okazuje się, słuchajcie, że najprostsze rzeczy, które są normalnym naszym codziennym obowiązkiem, jeśli chcemy spełniać je uczciwie, są bardzo, bardzo trudne. Bardzo ciężkie. I wcale nie jest tak łatwo. O taką pokutę dzisiaj chodzi Bogu. Wydaje się prosta, ale kiedy będziemy uczciwie chcieli ją potraktować, będzie bardzo ciężka i trudna. Nie silmy się na to, żeby być kopiami wielkich świętych z dawnych lat, bo to była inna epoka duchowa. I nie silmy się na kopiowanie ich pokuty, bo to była inna epoka duchowa. Święci mają być dla nas wzorami motywacyjnymi do tego, aby zakochać się w Bogu z całego serca, ze wszystkich sił, z całej duszy i z całej swojej mocy. I całkowicie oddać swoje życie Bogu i drugiemu człowiekowi. Ale pokuta w różnych epokach duchowości chrześcijańskiej inaczej wyglądała. Dzisiaj Jezus oczekuje tylko jednego: uczciwego wypełniania obowiązków codziennego dnia i przestrzegania Bożych przykazań. Więc zrób sobie taki rachunek sumienia dzisiaj i jutro, co jest Twoim obowiązkiem dnia codziennego. W relacji z żoną, z mężem, z dziećmi, w pracy, w innych dziedzinach życia. I stwórz sobie swój osobisty program pokutowania.
Jeśli jestem mężem, to chcę być wierny mojej żonie, uczciwy względem niej, dawać jej całą miłość, na jaką zasługuje, jakiej potrzebuje jej serce, to moją pokutą, żeby być cały dla niej, będzie to, to, to i to. Mam uszczęśliwiać mojego męża. Chociaż denerwuje mnie ten cham. Co za prostak, nieokrzesany barbarzyńca. Wow. Ale mam go uszczęśliwić. Swoją miłością, niekrytykowaniem, nie wypominaniem mu za każdym razem. Ty dziadu, dwadzieścia lat temu, czternastego września o piętnastej trzydzieści trzy, tak na mnie spojrzałeś, ja to zapamiętałam. Tak mi wtedy powiedziałeś, nigdy się tego nie zapomnę. Może twoją pokutą będzie postanowienie, że już nigdy nie wypomnisz grzechów swojemu mężowi. I to będzie najtrudniejsza pokuta twojego życia. Rozumiesz? Jest bardzo ważne, żeby ustalić sobie swój program pokutowania. W zależności od tego, co jest twoim codziennym obowiązkiem i w jaki sposób możesz najpiękniej wypełniać Boże przykazania. A Matka Boża gwarantuje nam, że znajdziemy się wszyscy w niebie i będziemy zbawieni. I nie tylko my, ale też owoce naszej pokuty popłyną do tych, którzy nie pokutują i za tych, którzy nie pokutują, aby oni razem z nami znaleźli się w niebie. Amen.